Do Archidiecezji Krakowskiej. Duszpasterze i wierni powiatu Nowy Targ już od długiego czasu otaczają Najświętszą Maryję Pannę Ludźmierską, zwaną Królową Podhala, szczególnym i nieprzerwanym kultem. Dlatego też Jego Ekscelencja arcybiskup Marek Jędraszewski, wsłuchując się we wspólne prośby, także ze strony władz świeckich, zatwierdził wybór Najświętszej Maryi Panny na patronkę uboga tego powiatu, a następnie pismem z dnia jedenastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku poprosił, aby wybór ten oraz wyrażona aprobata zostały zatwierdzone zgodnie z przepisami dotyczącymi ustanawiania patronów. Zatem Kongregacja do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów mocą uprawnień udzielonych jej przez papieża Franciszka po rozpatrzeniu sprawy i uznawszy, że wybór oraz wyrażona aprobata dokonały się zgodnie z przepisami prawa, przychyla się do prośby i zatwierdza wybór Najświętszej Maryi Panny Ludźmierskiej na patronkę uboga powiatu Nowy Targ wraz z wynikającymi stąd wszelkimi uprawnieniami oraz liturgicznymi przywilejami zawartymi w przepisach prawno-liturgicznych, bez względu na jakiekolwiek inne postanowienia. Sporządzono w siedzibie Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów dnia piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Artur Roche, prefekt.